Tak, oczywiście już tyle lat minęło od, powiedzmy, tego faktycznego zakończenia kariery, czyli roku dwa tysiące szesnastego, po, po drodze gdzieś tam mała przygoda roczna w K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski. Natomiast tak, mam już życie poukładane poza piłką ręczną. W tej chwili trochę mój syn mi przypomina o tym, że, że jednak trzeba wrócić do tego życia związanego z piłką ręczną z racji tego, że trenuje, że idzie do Sławka, do S M S-u kieleckiego, żeby się szkolić dalej swoje umiejętności. Także oczywiście piłka ręczna w moim sercu na zawsze i, i też mówię, dzięki mojemu synowi, który poszedł w moje ślady, cały czas nie daje mi o tym zapomnieć. Bardzo dobrze, muszę powiedzieć, sprawia mi to ogromną frajdę i tak jak mi tutaj przypomniałeś, od dwa tysiące szesnastego roku cały czas praktycznie jestem gdzieś tej, w tej roli eksperta, komentatora, więc cały czas gdzieś tam się udzielam, głównie przy spotkaniach Ligi Mistrzów. Natomiast, no mówię, no cały czas gdzieś jestem obecny i staram się coś tam mądrego powiedzieć. Dla nas to było chyba najważniejsze wydarzenie, bo wtedy tak naprawdę wszystko się zaczęło. Troszeczkę jechaliśmy jako Kopciuszek, oczywiście wszyscy nas znali w świecie piłki ręcznej. Mistrzostwa w Niemczech, w której my występowaliśmy wtedy w Bundeslidze, praktycznie siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent zespołu stanowiliśmy o sile zespołów niemieckich. Więc oczywiście duży sentyment, uśmiech na twarzy, jeżeli teraz do tego wracamy. Może niekoniecznie do meczu finałowego, ale nawet dzisiaj na konferencji były przytoczony ten półfinał z Danią. Więc to już oczywiście na zawsze w sercu, na zawsze w głowie i to były bardzo miłe chwile. Chwile, które też kojarzą się oczywiście z Polsatem, bo, bo to wy wtedy transmitowaliście te wydarzenia, tą niespodziankę i tak naprawdę wtedy się zaczęła ta fajna droga reprezentacji i ten duży boom na piłkę ręczną w Polsce. Tak, no ten dwa tysiące szesnasty rok, jeżeli chodzi o moją osobę, to było chyba spełnienie już największych marzeń, bo raz, że wróciłem z Niemiec do Polski, żeby grać w polskim klubie i tak się fantastycznie złożyło, że ten ostatni mecz w mojej karierze to było ukoronowanie tego wszystkiego, do czego dążyłem, czyli wygranie Ligi Mistrzów. Jak to się ma w tej chwili do, do Płocka i Kielc? Myślę, że no, te zespoły ciągną, ciągną Superligę. Płock zagrał wspaniały sezon. Zabrakło naprawdę niewiele, żeby zagrać Final Four Ligi Mistrzów w Kolonii. Kielce po raz drugi w finale, dosyć nieszczęśliwie, więc ten poziom naprawdę jest bardzo wysoki. Co, co najważniejsze, myślę, że Płock bardzo zmniejszył dystans, który przez ostatnie lata dzielił Kielce i Płock, więc oni tutaj naprawdę już podgryzają bardzo mocno i, i też mogła to być niespodzianka poprzedniego sezonu, bo Płock był bardzo blisko, żeby wygrać Mistrzostwo Polski. Ostatecznie mistrzostwo zostało w Kielcach, ale to był bardzo pasjonujący i ciekawy finał.